Jak z twoim zdrówkiem? W meczu z Piotrkowianinem mogliśmy obserwować cię w kilku akcjach, ale grałeś przede wszystkim w obronie. Czy możesz już swobodnie grać również w ataku?
Tak, mogę grać w ataku, ze zdrowiem wszystko ok. Na razie trener daje mi szansę w obronie. Staram się pomóc drużynie, jak tylko potrafię, i mam nadzieję, że to w miarę dobrze wygląda. Czekam na swoje szanse w ataku, bo bardzo mi tego brakuje. Ale wiadomo, no trzeba się wprowadzić powoli. Jednak to była kontuzja taka dosyć nie tyle ciężka, co uporczywa, troszeczkę długo trwała, ale myślę, że będę mógł zagrać w ataku i w meczu z Głogowem trener da mi chociaż kilka minut.
Przed nami starcie w Głogowie. W ostatnich sezonach z Chrobrym radziliśmy sobie różnie. Na ich terenie wygrywał Głogów, w Puławach to my odnosiliśmy zwycięstwa. Jutro jedziemy do nich. Jak będzie tym razem?
To znaczy tak, no Głogów u siebie jest naprawdę bardzo, bardzo wymagającym przeciwnikiem. Ciężko się gra u nich w hali. Jednak my jedziemy z myślą o wygranej i musimy skupić się na sobie, żeby dobrze zagrać spotkanie przede wszystkim w obronie i myślę, że wywieziemy z Głogowa punkty.
A co sądzisz o naszym najbliższym rywalu? Jakie są silne i słabe strony Chrobrego Głogów?
Na pewno silną ich stroną jest obrona i musimy się skupić na tym, żeby dobrze zagrać konsekwentnie w ataku. Ale też na pewno ich dużym plusem jest to, że długo grają ze sobą, mają dużo doświadczenia, bo to są też doświadczeni zawodnicy, także jeżeli im ten mecz zacznie wychodzić po ich myśli, naprawdę będzie bardzo ciężko z nimi się grał.
Nasze plany ciągle ulegają zmianom w związku z pandemią koronawirusa. Na przygotowania do starcia z drużyną z Głogowa nie było zbyt wiele czasu. Czy czujesz, że jesteście dobrze przygotowani do tego pojedynku?
Tak, jesteśmy dobrze przygotowani do tego pojedynku. No niestety takie mamy czasy, że musimy się zaadoptować do tego wszystkiego. Na pewno nie jest to jakoś przyjemne dla nas wszystkich, ponieważ no wiadomo, ten mikrocykl treningowy jest przygotowywany o wiele wcześniej i tak naprawdę dzień przed meczem z Kaliszem musieliśmy te nasze plany troszeczkę skorygować. No ale jednak myślę, że zagraliśmy kilka spotkań, które na pewno będą naszym plusem, ponieważ Głogów już bardzo długo nie grał. Na pewno brakuje im takiego rytmu meczowego. My tak naprawdę nie graliśmy teraz z Kaliszem i to na pewno będzie nasz plus.
Czy wszyscy zawodnicy w naszej drużynie są gotowi do grania?
Wszyscy zawodnicy są gotowi. Jedziemy do Głogowa zdobyć 3 punkty.